Razem z .NET 8 powstał nowy szablon o nazwie Blazor Web App. I to jest taka, można powiedzieć, wisienka na torcie. Tutaj możemy tworzyć aplikację, która może łączyć wszystkie tryby renderowania, o których wspominałem, czyli Blazor Server Side Rendering, Blazor Server oraz Blazor WebAssembly. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Czyli możemy zdecydować, która część aplikacji w jaki sposób będzie renderowana. Mało tego, możemy również zdecydować, że dopóki nie zostanie pobrany w tle WebAssembly i cała aplikacja, to do tego momentu wykorzystujemy Blazor Server, a jak już te elementy zostaną pobrane, to będziemy korzystać z WebAssembly. Możemy na przykład stworzyć stronę główną, gdzie mamy jakieś opisy, jako server-side rendering i wykorzystać wszystkie jego zalety, a inną podstronę, gdzie mamy więcej logiki i interaktywności, stworzyć jako komponent Blazor WebAssembly. To jest wszystko mega dobre i choć w tym momencie może wydawać się to trochę skomplikowane, to gwarantuję Ci, że tak nie jest. Wszystko będziemy ćwiczyć w praktyce i na przykładach, także mogę powiedzieć, że jeżeli dobrze zrozumiesz, jak tego używać, to pozbędziesz się wszystkich wad Blazora, o których wcześniej opowiadałem. Pokażę Ci całość małymi krokami, tak żeby nie pogubić się w tym wszystkim, ale gwarantuję, że pod koniec szkolenia wszystko opanujesz i zobaczysz, że jest to łatwe, a zapewnia nam mega duże możliwości i tworzenie nowoczesnych aplikacji spełniających wymagania wszystkich klientów. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.